Yo, dziś przedstawię wam kilka faktów i moich przemyśleń na temat klas w grze Realm of the Mad God. W grze mamy osiemnaście klas, każda ma swoją unikalną umiejętność, a do tego różnią się między sobą również statystykami i ekwipunkiem, który możemy na nie założyć. Klasy dzielimy głównie ze względu na to, jakimi pancerzami i bronią się posługują. Pancerzy mamy trzy rodzaje, a broni aż sześć, z czego każda ma swój alternatywny odpowiednik. Moim zdaniem najważniejszy jest podział na bronie, ponieważ mają one największy wpływ na rolę, jaką może pełnić w drużynie dana klasa oraz determinuje styl gry, jaki możemy nią podjąć. Mam przez to na myśli fakt, że każdy rodzaj broni ma inny zasięg działania i zakres obrażeń, które może zadawać. Wyjątkiem są tylko bronie z najtrudniejszych dungeonów w grze. Więc możemy bezpiecznie założyć, że w zależności od broni postać może mieć większy lub mniejszy potencjał w zadawaniu obrażeń, jak również mniejszy lub większy poziom trudności. Korzystając z tego właśnie podziału możemy wyróżnić sześć typów klas. Dzieląc klasy ze względu na broń możemy wyróżnić kolejno te posługujące się mieczami, katanami, sztyletami, łukami, kosturami oraz różdżkami. Zacznijmy od końca. Różdżki. Posługują się nimi Summoner, Sorcerer oraz Priest. W pierwszej kolejności omówię Summonera. Jest on klasą, która za pomocą swojej umiejętności przywołuje do trzech stworzeń jednocześnie. Atakują one automatycznie wrogów. Jest niezwykle łatwy w obsłudze, ponieważ nasze summony na początkowych etapach gry zadają już wystarczające obrażenia, byśmy nie musieli w ogóle ręcznie atakować niektórych przeciwników bądź bossów. A jeśli zdecydujemy się ich bić, to pomaga nam w tym bardzo wysoki dex. Zdaniem graczy nie ma zbyt wielkiego potencjału poza szybkim zadawaniem średnich obrażeń, ale jest bardzo przyjemny i pozwala nam utrzymać duży dystans. Solidna klasa, ale moim zdaniem trzeba dużo itemów, żeby się rozkręcił i w endgame'ie nie jest tak silny w porównaniu do reszty. Kolejny jest Priest. Od samego początku gry ma on ogromne obszarowe leczenie, którym można łatwo spamować. Ma mało maksymalnego H P i defa, więc łatwo go zabić, ale wystarczający heal i zasięg, by z łatwością utrzymać dystans. Idealnie radzi sobie w zwykłym tierowym secie i mocno wspiera drużynę, więc nawet nie zadając wysokich obrażeń jest bardzo użyteczny. Jednak jest zbyt delikatny, żebym polecił go nowym graczom. Ostatni w tej kategorii jest Sorcerer. Jest to mag, który oprócz ogromnego zasięgu może za pomocą swojej umiejętności zadawać bardzo duże obrażenia grupom przeciwników na odległość. Jest chyba najlepszy do robienia różnych dungeonów solo oraz nie wymaga za bardzo skilla. Razem ze wszystkimi wyżej wymienionymi również ma bardzo małe H P i pancerz, co czyni go tak zwanym glass cannonem, bardzo cenionym przez wysokopoziomowych graczy. Przykładowy build, który widzicie, pozwala nam na zrobienie większości dungeonów razem z podstawowymi exaltami solo.
Dalej mamy kostury. Posługują się nimi Nekromanta, Wizard i Mystic. Ich umiejętności działają na takiej samej zasadzie, choć mają różne efekty i służą do zupełnie różnych rzeczy. Nekromanta jest bardzo dobrą klasą dla początkujących, ponieważ jego umiejętność w wersji tierowej dodaje nam maksymalnego H P, jak również leczy przy użyciu, jednocześnie zadając obrażenia. Nie trudno zdobyć na niego bardzo dobre sety, ale nawet bez nich zadaje przyzwoite obrażenia i o wiele łatwiej nim przeżyć w porównaniu do innych klas, które noszą szaty, a jednocześnie ma porównywalny lub większy od nich damage. Co ciekawe, już nawet te podstawowe sety na Nekromantę pozwalają nam zadawać obrażenia podobne do umiejętności Wizarda, bądź przywoływać miniony, podobnie jak Summoner, co czyni go bardzo wielozadaniowym. A wspominając o Wizardzie, cóż, jest bardzo prosty i moim zdaniem niezbyt użyteczny. Jego podstawowa umiejętność wystrzeliwuje kilka pocisków zadających obrażenia, ale są one nieduże i kosztują sporo many, a trafienie wszystkimi naraz jest dosyć trudne. Skłamałbym mówiąc, że nie da się nim grać, ale moim zdaniem bez konkretnych wysokopoziomowych przedmiotów nie ma do zaoferowania nic lepszego niż inne klasy. A kolejny jest Mistyk. Gra nim się głównie dla jego podstawowej umiejętności zamrażania przeciwników. Pozwala to z łatwością raszować oraz sprawia, że niektóre walki stają się o niebo łatwiejsze. Na przykład Fungal Caverns, w których przy oczyszczaniu areny można zamrozić bossa. Jednak kojarzy on się głównie z trollowaniem i utrudnianiem obiektywów, bo do tego też bardzo często się tę klasę wykorzystuje. Jednak jedną bardzo fajną rzeczą jest fakt, że można kupić na Mistyka bardzo fajny set, który podam jako przykładowy build na ekranie. Jest drogi, ale nie na tyle drogi, by wymagał nadzwyczajnego grindu, a jako jeden z niewielu wymienialnych setów w grze ma zajebiste statystyki i daje nam bardzo duży potencjał bojowy. Dalej omówię klasy posługujące się łukami: Huntreskę, Barda i Łucznika. Najciekawszą i moim zdaniem najpotężniejszą klasą z łukiem jest na naszej liście Bard. Jego umiejętność to obszarowy buff dający nam dodatkowy zasięg i pancerz lub coś innego, w zależności od tego, jakiego itemu użyjemy w miejscu abilitki. Jako jedyny z łuczników nosi szatę, ale jego buff do pancerza, jak i ogromny potencjał w clearowaniu i zwiększanie obrażeń całej drużyny w pełni to rekompensują. Polecam go graczom w każdym stopniu zaawansowania. To moim zdaniem jedna z najmocniejszych i najlepszych klas wspierających w grze. Kolejnym z łuczników jest Archer, bardzo prosty D P S, którego umiejętność zadaje obrażenia oraz paraliżuje. Jego buildy skupiają się głównie na jak największych obrażeniach. Moim zdaniem warto nim grać ze względu na jego prostotę i fakt, że jego umiejętność może sytuacyjnie być bardzo użyteczna. Ostatnim łucznikiem jest trochę bardziej skomplikowana mechanicznie Huntreska. W odróżnieniu od Archera rzuca pułapki, które slowują grupowo. Fajny D P S, który jednocześnie dobrze wspiera grupę w niektórych dungeonach. Jej główną zaletą jest fakt, że pułapka w wysokim tierze jest bardzo tania i dodaje maksymalnego H P, przez co może przyjąć trochę więcej obrażeń, wciąż mając potencjał jako dobry D P S.
Kolejną grupą, którą omówię, są sztylety. Posługują się nimi Assassin, Rogue i Trickster. Assassin jest stworzony w ten sposób, by zadawać procentowo więcej obrażeń dla przeciwników uderzonych jego umiejętnością, która jest rzucaną obszarowo trucizną. Nie ma o nim zbyt wiele do powiedzenia oprócz tego, że przy odrobinie wprawy można wykręcić nim bardzo sensowny D P S, szczególnie używając alternatywnego typu sztyletów, który zadaje większe obrażenia na podobnym dystansie. Ma też całkiem różnorodny arsenał, jeśli chodzi o itemy i można na niego robić całkiem różnorodne buildy. Bardzo kreatywnym można też stać się na Rogue'u, który jest dość kontrowersyjną klasą, którą jednak darzę pewną sympatią. Jego abilitka daje nam spoko statystyki i pozwala nam stać się niewidzialnym, przez co mobki nie zwracają na nas uwagi, dopóki ów niewidzialność się nie skończy, bądź nie zostaniemy uciszeni. Ryzykowne, ale fajne. Rogue ma sam z siebie bardzo dużą szybkość ruchu i można nim bardzo łatwo zdobyć item, który oprócz niewidzialności daje nam też teleportację, co w połączeniu z fajnymi obrażeniami lub fajnym zasięgiem w zależności od wybranego sztyletu daje nam naprawdę sensowną opcję dla średnio zaawansowanych graczy. A na końcu tej kategorii jest Trickster, który od początku gry może się teleportować, robiąc to wysyła również wabik, który skupia na sobie uwagę przeciwników. Na późniejszych etapach gry jego wabik może się okazać bardzo użyteczny w wielu przypadkach, ale trudno nim niestety celować i nie jest on jedyną klasą zdolną do używania wabików oraz pod względem statystyk naprawdę nie robi wrażenia. Nie uważam, żeby miał jakiś szczególny potencjał. Chyba że zdecydujemy się na któryś build związany z jego teleportacją, co też moim zdaniem wielkiego szału nie robi. Dalej myślę, że czas na katany, którymi walczą Kensei, Samuraj oraz Ninja. Zacznijmy od Samuraja. Poza zadawaniem obrażeń jego umiejętność zmniejsza o połowę pancerz przeciwnika, nakładając efekt Exposed. Znacznie zwiększa to D P S drużyny. Samuraj sam w sobie jest wytrzymały i zadaje niemałe obrażenia, więc pomimo stosunkowo krótkiego zasięgu w rękach umiejętnego gracza ma naprawdę dobry potencjał. I różne fajne itemy w miejscach abilitki. Szczególnie jeśli chcemy się skupić na byciu użytecznym i wytrzymałym. Zaraz po samuraju mamy ninja. Jest on bardzo szybki i może rzucać gwiazdkami, ale tak naprawdę jedyne, do czego się idealnie nadaje, to raszowanie do bossa w dungeonach i odkrywanie mapy w realmie. Chociaż i tak kłóciłbym się, czy nie lepiej wykorzystać do tego po prostu Rogue'a, który też jest bardzo szybki. Tak czy inaczej nie wyróżnia się jakoś specjalnie, ale też nie jest jakoś specjalnie słaby. Taki o średniak nie warty szczególnej uwagi. A zaraz po nim jest Kensei, który chyba jako jedyny w grze jest zdolny do krótkich daszy, które zadają duże obrażenia i zapewniają nam kumulujące się buffy. Granie nim jest ryzykowne, ale bardzo przyjemne i dynamiczne. Można zrobić na nim wiele mocnych i celujących w różne style poruszania się buildów. Kiedy wykonujemy wcześniej wspomniany dash, jesteśmy w stu procentach niewrażliwi na obrażenia, co jednak bywa zdradliwe i jednego już położyło do grobu przez niepewne ruchy.
Cenię go za skuteczne buildy, duży damage i sety, które można na nim grać, mimo że są drogie i dość trudne w użytku. A ostatnią kategorią, którą omówię zbiorczo, będzie ulubiona kategoria prograczy farmiących endgame content. Zarówno Warrior, Paladin, jak i Knight mają bardzo wysoki próg wejścia, zarówno pod względem umiejętności, jak i topki w rankingach. Żeby nimi grać, podobnie jak klasami z katanami, trzeba umieć się dobrze poruszać, zmieniać itemy w biegu oraz znać ruchy przeciwników, inaczej bardzo łatwo zginąć. Najłatwiejszy z tej trójki jest Knight. Ma najwięcej pancerza w grze i dzięki swoim tarczom, które pozwalają mu stunować, jest bardzo wartościowy dla drużyny. Jednak musi zbliżyć się do przeciwnika i wcale nie działa na każdego bossa. Ale jeśli już działa, to robi ogromną różnicę. Knight potrafi swoim stunem i przyzwoitymi obrażeniami ułatwić grupie wiele potyczek. Warrior i Paladin za pomocą swoich umiejętności zaś głównie rzucają buffy, defensywne lub ofensywne. Wszystko zależy od buildu, których jest mnogość. Cóż, myślę, że z grubsza wyjaśniłem temat. Nie chciałem się jakoś niepotrzebnie zagłębiać, żeby nie zanudzać was nieistotnymi informacjami, ale myślę, że przekazałem to, co najważniejsze. Na prośbę zainteresowanych tematem mogę chętnie zrobić oddzielny materiał dla każdej klasy z osobna, omawiający szczegółowo ich mocne i słabe strony oraz wszystkie znane mi itemy, sety i jakieś dobre buildy. Więc to by było na tyle. Ciao!